Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Michał Dobrzański. Mamy dziś poniedziałek, ósmego lipca. Zaczynamy podsumowanie ostatnich newsów dotyczących sztucznej inteligencji. Dziś przygotowałem dla Ciebie informację o modelu A I, który nazywa się AlphaFold i model ten być może dostanie Nagrodę Nobla. Potem będzie wątek działań Ministerstwa Edukacji Narodowej na rzecz poprawy wyników uczniów z matematyki, oczywiście przy wsparciu A I. A zakończymy na OpenAI, która to firma zaliczyła solidną wpadkę dotyczącą aplikacji ChatGPT. A już tak zupełnie na koniec polecę Ci jeszcze artykuł dotyczący typowych błędów, które popełniają użytkownicy ChatGPT. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Model AlphaFold, który stworzyła firma DeepMind należąca do Google'a, jest blisko zdobycia Nagrody Nobla. Jakkolwiek irracjonalnie by to nie brzmiało. Twórcy tego rozwiązania otrzymali już nagrody Breakthrough Prize oraz nagrodę Laskera, która często jest zapowiedzią, ym, właśnie Nagrody Nobla. A co robi AlphaFold? Do czego służy? Ten model potrafi przewidywać trójwymiarowe struktury białek, co przewraca w ogóle do góry nogami dotychczasowe podejście do badań biologicznych i do badań medycznych. Dzięki temu narzędziu naukowcy mogą szybciej projektować szczepionki, leki, a także nowe terapie. Najnowsza wersja tego modelu AlphaFold trzy rozszerza te możliwości, przewidując także struktury innych biomolekuł, takich jak D N A i R N A. Program jest już używany przez pół miliona naukowców na całym świecie i ma ogromny wpływ na postępy w nauce. AlphaFold trzy wspomaga rozwój programów terapeutycznych, co może prowadzić do opracowania innowacyjnych leków. Teraz kolejny wątek, ale zostajemy w kręgu naukowym. Wiceszefowa Ministerstwa Edukacji Narodowej Katarzyna Lubnauer zapowiedziała wielokierunkowe działania mające na celu poprawę wyników z matematyki w polskich szkołach. Podkreśliła, że istnieje problem zróżnicowania wyników między dużymi miastami a mniejszymi ośrodkami, co jest częściowo efektem likwidacji gimnazjów. Resort planuje uruchomienie studiów podyplomowych dla nauczycieli oraz konkursy dla zdolnych uczniów. Lubnauer zaznaczyła również, że M E N intensywnie bada możliwości wykorzystania sztucznej inteligencji w nauczaniu matematyki.
Pilotażowy program w warszawskiej dzielnicy Wawer już przyniósł znaczące poprawy wyników egzaminacyjnych. Planuje się również zwiększenie liczby metodyków matematyki w Polsce. Zapowiedziane zmiany mają na celu wprowadzenie spiralnego sposobu nauczania i częstszych powtórek materiału. Wiceminister podkreśliła, że pomoc A I może być kluczowa w wyrównywaniu szans edukacyjnych na różnych poziomach. I na koniec wątek, który dotyczy OpenAI. Firma musiała zaktualizować swoją aplikację ChatGPT dla systemu macOS po odkryciu poważnej luki bezpieczeństwa. Okazało się, że rozmowy z chatbotem były przechowywane w postaci zwykłego tekstu, co umożliwiało łatwy dostęp do tych rozmów przez złośliwe oprogramowanie, czy po prostu osoby trzecie, osoby postronne. Problem ten został zauważony przez użytkownika, który pokazał, jak można było odczytać te dane. No i po zgłoszeniu sprawy przez The Verge, OpenAI wydało aktualizację, która szyfruje rozmowy. Firma podkreśla, że jest zaangażowana w utrzymanie wysokich standardów bezpieczeństwa, a po zainstalowaniu aktualizacji metoda odczytu tych rozmów z aplikacji, którą odkrył um, użytkownik, przestała działać. No a jak jesteśmy przy ChatGPT, to chciałbym Ci polecić jeszcze taki bardzo ciekawy artykuł, który został opublikowany na portalu android kropka com kropka p l. Artykuł dotyczy powszechnych błędów, które popełniają użytkownicy ChatGPT. Tak jak z każdym narzędziem, korzystanie z rozwiązania OpenAI może przynosić oczywiście wiele korzyści, ale wiele osób popełnia też dość typowe błędy. Przede wszystkim należy unikać zadawania prostych i nieistotnych pytań. One po prostu przyspieszają wykorzystanie, wyczerpanie dostępnego limitu tokenów. Warto mieć to na uwadze, warto mieć tego świadomość, szczególnie jeśli pracujemy z bardzo długimi tekstami. Ja przyznam, że mierzę się często z tym problemem, bo ChatGPT stał się dla mnie codziennym absolutnie narzędziem i korzystam z niego również do jakichś prozaicznych zadań i, i, i faktycznie te tokeny czasem mi się kończą. Najgorsze jak mi się kończą, jak przygotowuję kolejny odcinek. A co jest kolejnym błędem? No, na przykład traktowanie czata G P T jako jak wyroczni. Zamiast krytycznie analizować otrzymane odpowiedzi, wielu użytkowników zakłada, że to, co stworzy, to, co odpowie nam chatbot, jest prawdą absolutną, objawioną. No nie jest tak niestety. Pamiętajmy o halucynacjach. Warto również pamiętać o ochronie prywatności, unikając podawania danych osobowych czy wrażliwych informacji. Link do tego artykułu, bardzo obszernego i, i, i myślę godnego przeczytania i uwagi, znajdziesz oczywiście, tak jak zwykle, w notatkach tego odcinka. Polecam Ci tę lekturę. I to już była ostatnia wiadomość w dzisiejszym odcinku. Życzę Ci udanego startu nowego tygodnia. Słyszymy się już jutro. Do usłyszenia. Kłaniam się nisko. Cześć.
Masz tu A I codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.